Cześć, witam Was na moim kanale, ja jestem Arisu i dzisiaj przychodzę do Was z drugą częścią 25 easter eggów. Tak więc zaczynamy! Pierwszy easter egg. Anime Good Luck Girl zawiera parodię Death Note. Prawie każda scena w Good Luck Girl jest odniesieniem do czegoś. Zobaczysz Momiji przebraną za Luffy z One Piece. Nie wiem, czy dobrze mówię Luffy, czy źle, ale nie oglądałam jeszcze tego anime, więc nie wiem, jak się to wymawia. Na załączonym obrazku możemy zauważyć siedzącą z tyłu Misę z charakterystycznymi kucykami, Ela siedzącego w swojej ulubionej pozycji oraz Lighta. Servant X Service Chihaya Gumi posiada cosplaye z anime takich jak Atak Tytanów, Fate, Kaleid Liner Prisma Illya, Bakemonogatari i Anohana. Z góry przepraszam za to, że niektóre słowa źle wymawiam, ale sorry, to japoński, a ja nie umiem japońskiego. Postaci podobne do Vegety i Trunksa, nie wiem, jak się wymawia, idą do szkoły w anime My Bridge is a Mermaid. Akechi Touma wygląda jak Dr. Stone w anime The Disastrous Life of Saiki K. Oficjalne napisy, które można znaleźć w serwisie Netflix, tak naprawdę nie zawierają słowa Dr. Stone, ale dosłownie można usłyszeć postaci nawiązujące do popularnej serii. Plakat The Devil is a Part-Time, a Capuchin Scientific Raigun, You Are Being Summoned i Azal APA pojawiają się w Outbreak Company. Małe stworzenia reprezentujące artystę mangi, jego asystentów i dawne postaci pojawiają się w losowych scenach Fairy Tail. Te dziwne małe stworzenia pojawiają się w większości odcinków Fairy Tail, zwłaszcza w fillerach. Wiele z nich nawiązuje do innej serii mangi twórcy, Rave Master, lub służy jako awatary dla różnych pracowników. Student Council Discretion ma odniesienie do równoważnej wymiany Full Metal Alchemist. Makao Manga Shouko z Kill la Kill zanurza się w anime When Supernatural Battles Become Commonplace. Kill la Kill to najsłynniejsza propozycja studia Trigger, co może być przyczyną pojawienia się jej w innych seriach tego samego studia. Formy boga Yuki i Yuno z Pamiętnika Przyszłości pojawiają się w Made in Abyss. Kaguya Shinomiya z Kaguya-sama Love is War trzyma płaszcz Umaru Doma z Himouto Umaru-chan. Todoroki walczy z grupą ninja podobnych do tych z Naruto w My Hero Academia. Tutaj chodzi o takie nawiązanie tego, że oni również mają te takie ochraniacze i pewnie tutaj o to najbardziej tutaj chodziło i ogólnie o cały strój. 12. Excel Saga nawiązuje do anime Sailor Moon i główna bohaterka Excel ma bardzo znajomą pozę.
Shizuku Mizutani i Haru Yoshida z My Little Monster są demonami w Hozuki no Reitetsu. Ja ogólnie oglądałam jakiś czas temu to anime i właśnie dzięki temu easter eggowi stwierdziłam, że obejrzę sobie to anime. I to anime ogólnie tutaj jest po angielsku napisane, czyli My Little Monster, a normalnie nazywa się Tonari no Kaibutsu-kun. Rei i Asuka z Neon Genesis Evangelion przebierają się w króliczki Playboya w Gurren Lagann. Hatsune Miku, wirtualna piosenkarka stworzona na bazie technologii syntezy śpiewu, ląduje na przesłuchaniu w Zoku Sayonara Zetsubou Sensei. Konata z Lucky Star cosplayuje Haruhi Suzumiya. Lucky Star jest źródłem parodii i ma wiele odniesień do anime i japońskiej popkultury z początku XXI wieku, więc oczywiście odnosi się do kolejnego przeboju Kyoto Animation. W rzeczywistości Konata nawet tańczy Haruhi. I ja tutaj ogólnie znalazłam ten moment, gdzie w tym anime ta Haruhi właśnie tańczy ten taniec i również jak Konata to tańczy, więc teraz właśnie wam to przedstawię. Araragi z Nisemonogatari na swoim rowerze wygląda podobnie do Kaneda z Akira. Osomaru-san nawiązuje do wielu anime w zakazanym odcinku. Pierwszy odcinek drugiego sezonu Osomatsu-san nie tylko paradował Atak Tytanów, był w rzeczywistości tak pełen odniesień do innych serii, że naruszył wiele praw autorskich i ostatecznie został usunięty ze składu serialu. Na szczęście Osomatsu-san to seria epizodyczna, więc nie było żadnej zagubionej fabuły. Yui Hirasawa z K-On! I Kyo The Melancholy of Haruhi Suzumiya, to samo anime co było w punkcie 16, jest na randce w Love, Chunibyo and Other Delusions. Lil Slugger w Paranoia Agent pojawia się w Psycho Pass. W My Teen Romantic Comedy Snafu Hayato Hayama pozuje jak Giorno Giovanna. W anime Girls und Panzer zostaje cenzurowane słowo spam. Może wydawać się to dziwne, że ta parodia cenzuruje słowo spam. W rzeczywistości jest to odniesienie bądź kopia sketch Monty Python i również pokażę Wam nie dość, że właśnie skrawek właśnie tego, gdzie jest cenzurowane to słowo spam w anime, jak i również ten sketch.
卵とパン。
卵とベーコンとパン。卵とベーコンとソーセージとパン。
パムパムパム卵パン。
パンパンパンパンパン。
うるさい。うるさい。うるさい。うるさい。これ全部。
Się do końca. Asuka, Rei i Mari z Evangelion pojawiają się na pudełku w grze Twister w JAW. Uraraka z anime Under the Bridge zawiera transformację stylu Saint Seiya. Hirano Kouta z High School of the Dead. Troszeczkę inny easter egg, ponieważ dotyczy on postaci. Hirano Kouta to jedna z głównych postaci anime i mangi High School of the Dead. Jednak niewiele osób zna inspirację postaci. Od wyglądu po imię. Postać stworzona jest na podstawie autora Hellsing Hirano Kouta. Ma nawet kilka odniesień do Hellsing. Kiedy po raz pierwszy dostaje broń, reakcja Kouty jest taka sama jak Seras Victoria z Hellsinga, a jego maniakalny uśmiech jest dokładnie taki sam jak Alucarda. Można śmiało powiedzieć, że autor High School of the Dead, Saito Daisuke, był wielkim fanem Hellsing i Hirano Kouta. Oczywiście link do strony, z której brałam te easter eggi, są w opisie. Tak więc mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. No i my oczywiście widzimy się w kolejnym odcinku, więc pa pa!
違うかも。千里の道は一歩から。石のように硬いそんな石で、君も角も大和なでしこ。死抜きで、癒し抜きで。